Witam wszystkich i zapraszam na film o egzotycznym, nieodkrytym i w wielu miejscach jeszcze dzikim, rzadko odwiedzanym przez Polaków kraju na drugim końcu świata. Nie jest to kierunek turystyczny, więc jeżeli spodziewasz się luksusowych kurortów, straganów z podróbkami i tajskich klubów nocnych, to raczej się zawiedziesz. Napisz w komentarzu, który kraj najlepiej odwiedzić, aby wypocząć i poznać egzotyczną kulturę i przyrodę. Papua-Nowa Gwinea to kraj, który szczyci się wyjątkowym dziedzictwem kulturowym. Ten kraj na południowym Pacyfiku jest domem dla 600 plemion, których tradycje i zwyczaje przekazywane są z pokolenia na pokolenie. Każdego roku plemiona zbierają się, aby zaprezentować swoje zwyczaje i tradycje podczas jednych z najbardziej fantastycznych festiwali na planecie. Papua-Nowa Gwinea to kraj pełen kontrastów i niezwykłej różnorodności. Położony na wschodniej części wyspy Nowa Gwinea oraz na licznych mniejszych wyspach, kraj ten jest domem dla jednej z najbardziej zróżnicowanych społeczności na świecie. Będąc mało popularnym turystycznym kierunkiem, Papua-Nowa Gwinea zachwyca niezniszczonym przez człowieka równikowym lasem i czystą rafą koralową. Tropikalna dżungla, sawanna, lasy namorzynowe i łąki stanowią dom dla tysięcy gatunków zwierząt, w tym wielu endemicznych. Papua-Nowa Gwinea, PNG, zajmuje wschodnią część wyspy Nowa Gwinea, której część zachodnia należy do Indonezji. Jedyna granica lądowa PNG ma długość 820 km z przybrzeżnymi wyspami, archipelag Bismarcka i północną część wysp Salomona. Klimat PNG to tropik z monsunem północno-zachodnim od grudnia do kwietnia, silne opady deszczu i południowo-wschodnim od maja do października, pora sucha. W ciągu roku występują niewielkie wahania temperatury oraz liczne opady. Średnia temperatura powietrza i średnie opady dla stolicy kraju wynoszą w styczniu 28 stopni Celsjusza i 376 mm, w lipcu 27 stopni i 137 mm. Częstym zjawiskiem w Papui Nowej Gwinei są cyklony tropikalne o niszczycielskiej sile. Społeczeństwo Papui Nowej Gwinei składa się z ponad 800 różnych grup etnicznych, z których każda ma swoje unikalne języki i tradycje. Większość ludności żyje w małych, odizolowanych wioskach, gdzie tradycyjne sposoby życia są nadal powszechne. Ludzie często zajmują się rolnictwem, uprawiając taro, bataty i banany. W wielu społecznościach ważną rolę odgrywają tradycyjne wierzenia i rytuały, które są integralną częścią codziennego życia. Transport w PNG jest poważnie ograniczony przez górzyste ukształtowanie powierzchni.
Stolica kraju, Port Moresby, nie ma łączności drogowej z żadnym z głównych miast kraju, a wiele miejscowości w górach jest dostępnych wyłącznie pieszo lub lekkim transportem lotniczym. Życie codzienne zwykle koncentruje się na rodzinie, której głównymi obowiązkami jest produkcja żywności na własne potrzeby i wychowywanie dzieci. Większość ludzi ma prawo do użytkowania części ziemi pod uprawę żywności i niektórych upraw dochodowych, a także prawo do łowienia ryb, polowań i pozyskiwania drewna z lokalnych lasów. Do głównych bogactw naturalnych Papui Nowej Gwinei zalicza się złoto, miedź, srebro, złoża gazu ziemnego, drewno, ropę naftową i owoce morza. Walutą obowiązującą w PNG jest kina. Klany i plemiona na Nowej Gwinei od wieków walczą między sobą w różnych sporach o ziemię. W ostatnich czasach wybory stały się czynnikiem wywołującym przemoc, a plemiona dostosowywały się do linii lokalnych kandydatów i partii. Oprócz Papuasów i Austronezyjczyków Papuę Nową Gwineę zamieszkuje kilka innych grup ludzi. Należą do nich Negritos, Mikronezyjczycy i Polinezyjczycy. Jednym z pierwszych szoków po przyjeździe do Papui to wygląd Papuasów. Delikatnie mówiąc, niezbyt pasujący do naszych kanonów piękna. Charakteryzują się wielkimi głowami, wełniastymi włosami, czarnymi lub rudymi oraz sklepionym nosem. Zęby mieszkańców Papui Nowej Gwinei często zabarwiają się na czerwono od żucia orzecha betelu, łagodnego środka pobudzającego. Ciągłe żucie orzechów powoduje zabarwienie ust, języka i zębów na intensywny czerwony kolor. Mają one działanie relaksujące oraz zmniejszają uczucie głodu. Jednak mają też efekty uboczne, powodują utratę zębów oraz raka. Czynnikiem powodującym częste problemy społeczne jest bezrobocie, które dotyka wielu ludzi na obszarach miejskich, szczególnie w stolicy kraju. Papua Nowa Gwinea słynie z wysokiego poziomu przestępczości. W szczególności główne miasta Port Moresby, Mount Hagen i Lae stały się gorącymi miejscami dla wielu form brutalnych zachowań przestępczych, w tym kradzieży, porwań samochodów, włamań, przemocy domowej, napaści na tle seksualnym i morderstw. Większość ludności PNG stanowią chrześcijanie. Papua Nowa Gwinea, wschodnia połowa drugiej co do wielkości wyspy świata, Nowej Gwinei, była niegdyś domem dla łowców głów i kanibali przed jej chrystianizacją w XIX wieku. Ta druga od starożytnych tradycji do narodu w przeważającej mierze chrześcijańskiego została naznaczona oddanymi wysiłkami licznych misjonarzy, którzy pokonywali znaczne wyzwania i wrogość. W latach 50., kiedy władze australijskie przejęły administrację Papui Nowej Gwinei, jednym z ich pierwszych działań było zakazanie kanibalizmu. Następnie publiczne ucztowanie na ciałach spadło, a praktyka ta całkowicie zanikła na początku lat 70.
Papua-Nowa Gwinea jest jednym z krajów na świecie, w którym nie jest tajemnicą, że kanibalizm był praktykowany w przeszłości, aż do niedawna. Plemię Korowai jest jednym z ostatnich znanych plemion na świecie, które były kanibalami. Ze względu na wiarę Korowai w złe duchy, konieczne było zabicie i zjedzenie osoby, którą uważali za opętaną przez demona. Papua-Nowa Gwinea jest jednym z najbardziej zróżnicowanych biologicznie miejsc na Ziemi. Kraj ten posiada rozległe lasy deszczowe, wysokie góry, malownicze doliny i rozległe mokradła. Te różnorodne ekosystemy są domem dla niezliczonych gatunków roślin i zwierząt, z których wiele jest endemicznych, co oznacza, że nie występują nigdzie indziej na świecie. Gatunki zwierząt. Papua-Nowa Gwinea jest prawdziwym rajem dla miłośników przyrody. W kraju tym żyje około 150 tysięcy gatunków owadów, 330 gatunków ryb słodkowodnych, ponad 650 gatunków płazów i gadów, 740 gatunków ptaków oraz 276 gatunków ssaków. Wśród najbardziej znanych zwierząt można wymienić rajskie ptaki, które zachwycają swoimi kolorowymi piórami i skomplikowanymi tańcami godowymi. Kraj ten jest również domem dla największego na świecie motyla, Birdwinga Aleksandry, oraz dla unikalnych kangurów. Niestety, unikalna bioróżnorodność Papui Nowej Gwinei jest zagrożona przez działalność człowieka. Wylesianie, górnictwo i zmiany klimatyczne stanowią poważne zagrożenie dla wielu gatunków i ich siedlisk. Pomimo tych wyzwań, lokalne społeczności oraz organizacje międzynarodowe podejmują wysiłki na rzecz ochrony tego niezwykłego dziedzictwa przyrodniczego. Papua-Nowa Gwinea to kraj, który zachwyca swoją różnorodnością i bogactwem przyrody. To miejsce, gdzie tradycja spotyka się z nowoczesnością, a ludzie żyją w harmonii z otaczającym ich środowiskiem. Rajskie ptaki, znane również jako cudowronki, to jedne z najbardziej fascynujących i kolorowych ptaków na świecie. Występują głównie na Nowej Gwinei oraz kilku pobliskich wyspach. Ich niezwykłe upierzenie i skomplikowane tańce godowe przyciągają uwagę zarówno naukowców, jak i miłośników przyrody. Mam nadzieję, że spodobał Ci się mój film. Jeżeli tak, to zasubskrybuj mój kanał i zostaw swój komentarz.